Wchodzisz, widzisz imię, udajesz, że nie czujesz, ale czujesz. Klika, otwiera rozmowę, czyta ostatnią otrzymaną wiadomość, czyta to, co pozostało bez odpowiedzi. Stoisz tam, zamrożony, piszesz krótkie zdanie, usuwasz. Myślisz, czy możesz jeszcze, ale już wiesz, że nie możesz, bo teraz to nie ty unikasz, to nie ty się wycofujesz, to nie ty decydujesz, kiedy mówić. Teraz to ta osoba. Ta osoba już nie pyta, nie inicjuje rozmowy, nie wysyła nic. I to nie jest zaniedbanie, to jest świadome, to jest wybór. Ta osoba dostrzega, dostrzega, gdy są próby, dostrzega, gdy wchodzisz, dostrzega, gdy czytasz, dostrzega, gdy piszesz i usuwasz. I nie odpowiada, bo nie musi już. Kto za bardzo nalegał, uczy się, by nie otwierać żadnych drzwi, nawet dla grzeczności. Ta osoba pamięta o ciszy, którą dałeś, o momentach, gdy czytałeś i ignorowałeś, o podjętych próbach, o wyczerpanej cierpliwości. Teraz nie ma już miejsca, nie ma już otwarcia, nie ma już wymówki. Jest tylko dyskomfort, żal i pewność, zadzwoń, a to będzie przekroczenie granicy. Ta osoba nie zablokowała, nie usunęła, ale ograniczyła dostęp, bez słowa, bez uprzedzenia. I to ciąży, bo to ty czujesz, ty chciałeś wrócić, ale już nie ma jak. Ta osoba wszystko dostrzega i mimo, że to dostrzega, nic nie zmienia. Otwierasz rozmowę, znowu. Jakby miało to cokolwiek rozwiązać, gdy wchodzisz i wychodzisz. Jakby zobaczenie imienia tej osoby, zatrzymanego tam, miało przywrócić to, co straciłeś, nawet nie zdając sobie sprawy, że to traciłeś. Piszesz, usuwasz, piszesz znowu, usuwasz znowu. Patrzysz na ekran, jakbyś czekał, aż coś się stanie samo. Ale nic się nie dzieje. Bo teraz cisza nie jest pusta. Jest odpowiedzią. Ta osoba nie zniknęła. Po prostu przestała odpowiadać na to, czego nigdy nie miałeś odwagi zapytać. I ty dostrzegasz. Dostrzegasz w momencie, gdy czujesz impuls i w tej samej chwili powstrzymujesz się. Bo przychodzi ci do głowy, że jeśli napiszesz, zostaniesz zignorowany. Nie złośliwie, nie z powodu dumy, ale dlatego, że ta osoba już wszystko zrozumiała, czuła zbyt wiele i postanowiła nie ranić się więcej. Pamiętasz każdy raz, gdy został zignorowany. Pamiętasz, kiedy miałeś pełen dostęp i traktowałeś to jako coś oczywistego. Kiedy mogłeś zadzwonić o każdej porze, a odpowiedź przychodziła. Kiedy serce drugiej osoby było miejscem, do którego wchodziłeś bez proszenia o pozwolenie. A teraz?
Wiesz, że już nie możesz. Czujesz suchy smak tego, kto zrozumiał za późno. To uczucie pragnienia powrotu do miejsca, w którym byłeś kochany, ale odkrywasz, że te drzwi już nie istnieją. Wyjście wciąż jest tam, ale wnętrze już nie należy do ciebie. Ta osoba, nie mówisz jej imienia, ale brakuje jej tak, jakby była częścią ciała. Nie ma cię zablokowanego, nie usunęła wiadomości, nie wyrzuciła cię z żadnego miejsca, ale nie dzwoni, nie szuka, nie zostawia miejsca. I czujesz to mocno, bo wciąż jest żywa w tobie, ale martwa dla tej osoby. Ona, ta osoba, zauważa. Zauważa, że wchodzisz, zauważa, że czytasz, zauważa, że próbujesz, ale rezygnujesz przed wysłaniem. I nic się nie zmienia, nie komentuje, nie reaguje, nie prowokuje. Nie musi już, bo to ty kiedyś potrzebowałeś, ale udawałeś, że nie. A teraz naprawdę potrzebujesz, ale nie ma już jak tego pokazać. Nie wiesz, co boli bardziej, tęsknota czy wstyd. Bo teraz jesteś tą częścią, która czeka, częścią, która się waha, częścią, która milczy ze strachu przed odpowiedzią, albo co gorsza, przed jej brakiem. Ta osoba kochała cię w sposób tak jasny, że dziś milczenie mówi więcej niż jakiekolwiek słowo, które mógłbyś użyć. I nie ma sensu się uzasadniać. Nie ma sensu wracać pełnym to w tamtym czasie ja, albo byłem skołowany, miałem za dużo na głowie, próbowałem zrozumieć swoje uczucia. Ta osoba już to wszystko słyszała, od ciebie lub innych, i postanowiła, że nigdy więcej nie weźmie na siebie miejsca kogoś, kto czeka. Czekała zbyt długo. Wiesz o tym. Były momenty, w których tylko jedno twoje słowo mogłoby wszystko zmienić. Ale wybrałeś milczenie. Myśląc, że będziesz miał czas. Myśląc, że ta osoba będzie tam nadal, dostępna, wyrozumiała, otwarta. Teraz to ty jesteś otwarty, a kto już nie wchodzi, to ona. Czujesz to. Nie potrzebujesz potwierdzenia. Nie potrzebujesz zablokowania, by zrozumieć, że nie jesteś już mile widziany. Bo to jest to. Ta osoba pozwoliła ci być wolnym, ale nie dała więcej dostępu. Rachunek jest jasny. Miałeś za dużo czasu i zrobiłeś za mało. Zauważasz to, gdy patrzysz na ekran i czujesz chęć powiedzenia czegokolwiek, ale nie potrafisz. Nie dlatego, że brakuje ci odwagi, ale dlatego, że brakuje miejsca. Brakuje odwzajemnienia. Brakuje tego, co kiedyś istniało za darmo. A teraz, nawet z wysiłkiem, nie masz tego z powrotem.
Ta osoba widziała, jak znikasz, gdy najbardziej cię potrzebowała. A teraz widzisz ją znikać, gdy w końcu zrozumiałeś, że chcesz zostać. Problematyczne jest to, że ona już nie chce. I nie, to nie jest zemsta, to ochrona. Po prostu nauczyła się nie oferować się tym, którzy nie potrafią przyjmować, a ty zwlekałeś. Zwlekałeś dłużej, niż ona miała czas, by cię czekać. Teraz czujesz smak tego, co zlekceważyłeś i nie ma jak tego przełknąć. Wiesz, co jest bardziej okrutne? To wiedzieć, że gdybyś zadzwonił, ta osoba by to przeczytała, ale nie odpowiedziałaby, nie z powodu złości, ale z powodu jasności umysłu. Bo gdy ktoś zdaje sobie sprawę, że był priorytetem tylko wtedy, gdy to było wygodne, nie wraca. Ona, ta osoba, czuła cię. Całego, w kawałkach, na połowy, na okruchy. Interpretowała cię, broniła, wybaczała ci, a na końcu się wycofała, nie ma do ciebie żalu. Po prostu nie interesuje się już tym, co kiedyś miało wartość. Bo wartość ma termin ważności, a twój wygasł. Widzisz zatrzymaną rozmowę i czujesz, że masz wiele do powiedzenia, ale nie ma już nikogo, kto chciałby tego słuchać. I być może to jest najtrudniejsza część do zaakceptowania. To nie koniec, to obojętność. Ta osoba cię nie nienawidzi, po prostu już nie czuje. I to boli bardziej niż jakakolwiek kłótnia. Straciłeś kogoś, kto spieszył się z miłością, a teraz żyjesz w żalu bez ciała, bez zdjęcia, bez ceremonii, bez pożegnania. Żałoba, której nikt nie rozumie, bo nikt nie wie, co przeżyliście, ani co straciliście. Ale ty wiesz, ty pamiętasz, ty czujesz. I chociaż nikt tego nie widzi, to zmienia cię od środka. Bo teraz wiesz, jak boli chcieć porozmawiać z kimś i nie móc już. Najgorsza nie jest nieobecność. To pustka w impulsie, to podniesienie telefonu, otwarcie rozmowy i świadomość, że cokolwiek zrobisz, nie doczeka się odpowiedzi. Bo już minął czas, kiedy cześć wystarczało. Już minął czas, kiedy wystarczyła wiadomość późno w nocy, aby wszystko zaczęło się od nowa. Teraz jest coś innego. To zakończenie, które nie miało ogłoszenia. To porzucenie przebrane za dojrzałość. Myślisz, żeby zadzwonić, ale w głębi duszy już wiesz, że nie chodzi o odwagę. Nie chodzi o pisanie, chodzi o bycie przeczytanym i ignorowanym z elegancją. Ta osoba wie, wie, że wciąż czujesz, wie, że zawsze wracasz. Wie, że twoja duchowa obecność mówi więcej niż jakiekolwiek spóźnione wyznanie.
Nie odpowiada, nie blokuje, nie prowokuje. Po prostu zostawia cię tam. Jakby zostawiła książkę na półce. Już została przeczytana, już została zrozumiana, już została przezwyciężona. Ale ty nie. Wciąż utknąłeś w międzywierszach, próbując znaleźć jakiś akapit, który mógłby cofnąć zakończenie. Ale nie ma już kontynuacji. Historia została zamknięta bez przeglądu. I utknąłeś w nieukończonym zdaniu, które już nie będzie edytowane. Tęsknota, którą czujesz dzisiaj, już wczoraj ją czuła i w zeszłym miesiącu, może nawet w poprzednim roku. Płakała za tobą, czekała na ciebie, rozczarowała się tobą, a ty nawet tego nie zauważyłeś. Albo zauważyłeś i wybrałeś ignorowanie. Teraz ona wybiera, by nie wracać. A to czujesz w sposób, którego nikt inny nie widzi. Nie możesz opowiedzieć, nie możesz opublikować, nie możesz zadzwonić, żeby powiedzieć tęsknię za tobą, bo teraz byłoby to inwazyjne, byłoby natarczywe, byłoby wręcz śmieszne. Stała się tą osobą, która zna cię tak dobrze, że tylko widząc twoje imię w powiadomieniu, wie, że żałujesz, ale już ją to nie wzrusza. Dlaczego żal bez działania, bez zmiany, bez pilności nie porusza już nikogo? A to, co masz do zaoferowania teraz, to tylko to, opóźnienie. Zobaczyłem to później. Zastanawiałem się, czy zadzwonić, ale ona już nie chce ale. Chciała ciebie w całości. Przyszedłeś w kawałkach. Teraz, gdy chcesz się oddać w całości, ona już nie chce trzymać cię za rękę. I jest coś, czego nikt ci nie powiedział. Są bóle, które nie leczą się przepraszaniem. Są dystanse, których nie naprawisz rozmową. Są straty, które nie wracają po próbie. Ta osoba chciała cię, póki to miało sens. I pozwoliłeś, żeby to przeciekło przez palce. Dziś to dostrzegasz. I ta świadomość gryzie cię od środka. Nie ma hałasu, nie ma dramatu. Tylko to przeszywające uczucie, że przybyłeś za późno. Chciałeś tylko jeszcze jednej szansy, jeszcze jednej wymiany, jeszcze jednego długiego głosu, jeszcze jednej nocy z rozmową bez filtrów. Ale to, co masz teraz, to tylko to, echo czegoś, co już do ciebie nie należy. I nikt cię na to nie przygotowuje. Nikt nie uczy, jak poradzić sobie z końcem, który wciąż w tobie mieszka. Nikt nie pokazuje, co zrobić z pragnieniem rozmowy z kimś, kto już emocjonalnie cię usunął. Ta osoba wciąż istnieje, wciąż żyje, wciąż się pojawia, ale nie jest już dostępna. I wiesz, że jeśli spróbujesz, zranisz się. Wiesz, że jeśli będziesz nalegać, upokorzysz się. Wiesz, że jeśli pójdziesz za nią, nie znajdziesz już tego, co tam zostawiłeś. I to niszczy, cicho. Bo żal nie krzyczy, on szepta. W momencie, gdy wszystko jest spokojne, w chwili, gdy nikt nie widzi.
To jest wtedy, gdy czujesz, gdy dostrzegasz, że straciłeś i że nikt nie wróci, by cię odebrać. Ta osoba stała się zabronionym terytorium, nie z powodu strachu, ale z powodu jasności umysłu. Wciąż marzysz o ponownym zbliżeniu. Wciąż w jakimś miejscu, którego nawet sobie nie przyznajesz, karmisz nadzieję na otwarcie, na szparę, na chwilę tęsknoty po drugiej stronie. Ale to, co istnieje teraz, to zimna dojrzałość kogoś, kto był już zbyt gorący. Kogoś, kto czekał zbyt długo. Ktoś, kto oddał się całkowicie komuś, kto nie wiedział, co z tym zrobić. Ta osoba nie ma złości, nie ma urazy, nie ma zawziętości, ma decyzję, ma świadomość, ma niemal okrutny spokój dla kogoś, kto wciąż jest uwięziony. I to jest najtrudniejsza część do przełknięcia. Bo patrzysz na tę rozmowę i wszystko wciąż tam jest. Historia, audio, obietnice, emotikony, które stworzyliście, pseudonimy, których nikt już nie używał. Wszystko jest nienaruszone, ale wszystko już umarło. Czujesz się, jakbyś chodził wewnątrz opuszczonego domu. Z murami stojącymi, ale ciepło już tam nie mieszka. Z zapalonymi światłami, ale nikt na ciebie nie czeka na końcu korytarza. Zauważasz, że czas minął, ale twoja wola pozostała. A kiedy ta świadomość przychodzi, nie ostrzega. Przychodzi w środku nocy, w przerwie każdego dnia, w szoku wspomnienia, w szoku, by zobaczyć imię tej osoby pojawiające się w statusie, w szoku, by usłyszeć piosenkę, która przenosi cię z powrotem do czasu, kiedy to jeszcze było możliwe. Ale teraz już nie jest. I ty to wiesz. Bo ta osoba nie jest z typu, który wraca. Nie jest z typu, który się powtarza. Nie jest z typu, który upada w to samo miejsce, gdzie już się zranił. Ona urosła, a ty zostałeś. Zostałeś uwięziony w idei tego, co mogło być. Zostałeś próbując zszyć nowy początek na końcu, który już został zaakceptowany. Przez nią, nie przez ciebie. I nie ma znaczenia, jak bardzo byś chciał. Nie ma znaczenia, jak bardzo próbujesz być teraz wszystkim, czym nie byłeś. Ona nie da ci więcej sceny, ani widowni, ani scenariusza. Straciłeś prawo do przedstawiania ulepszonej wersji. Straciłeś prawo do powiedzenia, że się zmieniłeś. Bo zmiana teraz jest nieistotna. To, co miało znaczenie, było wcześniej. Tam, w momencie, gdy mówiła „posłuchaj mnie”, a ty ignorowałeś. Teraz słyszysz, ale jesteś sam. Ta osoba zostawiła cię przed wyjściem. Oddalała się powoli, przestając odpowiadać z entuzjazmem, znikając stopniowo bez krzyku. Nie zauważyłeś, albo udawałeś, że to nie dotyczy ciebie, ale dotyczyło. Zawsze dotyczyło. A teraz czujesz. I nie ma już gdzie tego umieścić, bo to uczucie nie służy już niczemu.
Nie otwiera drzwi, nie topnieje lód, nie zmienia przewróconej kartki. Ona już widziała, jak się upierałeś przy innych. Już widziała, jak poświęcasz uwagę całemu światu, tylko nie jej. A dzisiaj nie ma już sposobu, żeby uwierzyła, że jest inaczej. Stałeś się osobą, którą szanuje, ale nie chce mieć blisko. Kimś, za kogo życzy sobie, abyś miał się dobrze. Z daleka. Kimś, kogo pamięta z czułością, ale nigdy więcej nie odpowie z pilnością. To boli, bo nie zostałeś zapomniany. Zostałeś przezwyciężony, a być przezwyciężonym przez kogoś, kto wciąż w tobie mieszka, to ból, którego nie da się porównać. Żyjesz z żywym wspomnieniem, z całym pragnieniem, z obecnością nieobecności. I wiesz, że nie masz już prawa nawet zapytać, jak się miewa, bo nawet to byłoby przekraczaniem granicy, którą sam stworzyłeś. Ta osoba zrozumiała, że aby iść dalej, musi zamknąć drzwi. I zamknęła je. Nawet wiedząc, że może pewnego dnia wrócisz. Nawet wyobrażając sobie, że pustka przywróci cię z powrotem, ona zamknęła. I nie została, żeby obserwować. Nie została, żeby zobaczyć, czy poczujesz. Nie czekała na twoje teraz się uda. Ona odeszła. Zanim przyszedłeś zbyt późno, a ty przyszedłeś za późno, zbyt późno. Teraz zostałeś tylko ty, z tym otwartym ekranem, z tą potrzebą, która nie ma już gdzie odpocząć, z tym wspomnieniem, które upiera się, by wrócić, nawet gdy próbujesz iść dalej. Nie ma już sensu pisać, nie ma sensu usprawiedliwiać, nie ma sensu próbować wydawać się kimś, kto teraz byłby idealny. Bo idealny nie byłeś, kiedy to było potrzebne, a teraz bycie za późno stało się twoim jedynym talentem. Ta osoba nie wróci. I ty o tym wiesz. Wiesz, bo odczuwasz w swoim ciele ciężar obecności, która świadomie odeszła. Wiesz, bo nie ma już zaproszenia, pytania ani przeprosin, które mogłyby ocalić to, co rozpuściło się w ciszy. Miałeś czas, a czas to wszystko, czego ona już ci nie daje. A jeśli to boli ciebie, podziel się tym wideo z kimś, kto również przez to przeszedł. Zasubskrybuj kanał, bo tutaj nie odpuszczamy. Mówimy to, czego nikt nie ma odwagi powiedzieć. Daj łapkę w górę, jeśli ta wiadomość trafiła w jakiś punkt, którego się nie spodziewałeś. I skomentuj poniżej, wiem jak to jest. Lub po prostu wrzuć, jeśli milczenie kogoś wciąż za dużo mówi w środku.